W SolidWorks dwa tysiące dziewięć wprowadzono funkcjonalność SpeedPak, która pozwoliła użytkownikom w bardzo ważny i wyraźny sposób uprościć złożenia, zachowując ich odniesienia. SpeedPak może znacząco poprawić wydajność pracy z dużymi złożeniami i rysunkami złożeniowymi. W SolidWorks dwa tysiące jedenaście wykorzystanie konfiguracji SpeedPak stało się jeszcze łatwiejsze poprzez możliwość łatwego przełączania się z konfiguracji pełnej do konfiguracji SpeedPak. Kiedy otwieramy złożenie, możemy zaznaczyć opcję użycia konfiguracji SpeedPak dla jego podzłożeń, co pozwala znacznie szybciej otworzyć złożenie. Otwarcie tego złożenia zawierającego trzy tysiące elementów w trybie dużego złożenia zabierało sporo czasu. Natomiast dzięki bezpośredniemu dostępowi do konfiguracji SpeedPak podczas otwierania otwarcie pliku zajmuje teraz tylko kilka sekund. Mogą Państwo zauważyć, że dostępna jest pełna reprezentacja graficzna złożenia, lecz tylko ściany i obiekty wybrane w trybie SpeedPak są możliwe do wybrania lub zaznaczenia. Konfiguracja rodzica złożenia SpeedPak może być szybko załadowana spod menu prawego przycisku myszy. Części z dwóch wybranych złożeń zostaną załadowane i będą w pełni dostępne do dalszej pracy. Z najwyższego poziomu drzewa złożenia możemy przełączyć wszystkie podzłożenia z trybu pełnego do trybu SpeedPak i odwrotnie. W tym przypadku spod prawego przycisku myszy przełączę się ponownie do konfiguracji SpeedPak w celu poprawy wydajności złożenia. Dostęp i praca ze złożeniami SpeedPak w SolidWorks dwa tysiące jedenaście stała się jeszcze bardziej przyjemna.